W dzisiejszym odcinku czeka nas spotkanie z najpotężniejszymi gadami świata w jedynym w całej Wielkiej Brytanii sanktuarium krokodyli. Czeka nas nie tylko spotkanie oko w oko z największymi drapieżnikami na ziemi, ale również szansa zagłębienia tajemnic ich życia. W tym wyjątkowym miejscu, oprócz różnych gatunków krokodyli, kajmanów i aligatorów, czekają na nas także inne fascynujące gady, od masywnych waranów przez kolorowe jaszczurki, po majestatyczne węże, ale zanim przekroczymy progi tego niezwykłego miejsca i poznamy jego mieszkańców, przenieśmy się na mapę i zobaczmy, jak przebiegała nasza dzisiejsza trasa. Z Aylesbury wyruszyliśmy krótko po 11. Nie był to idealny dzień, bo lekko zachmurzony, no ale mimo to wszystko postanowiliśmy wykorzystać wolny weekend na wyprawę do jedynego w UK Crocodiles of the World w Oxfordshire. Jedziemy przez A418, która szybko wyprowadza nas z miasta, i mkniemy w kierunku Oxfordu, przez kilka mniejszych typowo angielskich miasteczek i wiosek. Droga była dość płynna, a ruch niewielki, dopóki nie dojechaliśmy po 30 minutach do Oxfordu, który niestety powitał nas małymi korkami, ale zanim zaczniemy lawirować przez korki, szybko wyjaśnię Wam, gdzie znajduje się ta niezwykła atrakcja. Zoo znajduje się w niewielkiej miejscowości Brize Norton w hrabstwie Oxfordshire, dokładnie na zachód od Oxfordu. To jedyne w całej Wielkiej Brytanii miejsce poświęcone wyłącznie krokodylom i ich krewnym. Ostatni odcinek to już prosta droga do celu przez A40. Cała trasa zajęła nam około godzinę jazdy, a jeżeli będziecie podróżować od zachodniego Londynu, musicie doliczyć jeszcze około 30 minut. Filtrowanie między samochodami pomogło nam skrócić trochę podróż, a gdy docieramy już na miejsce, pogoda zaczęła się coraz bardziej psuć. Na szczęście nie zaczęło lać i spokojnie ściągamy kaski i kurtki, przebieramy buty i idziemy zwiedzać to niezwykłe miejsce. Podchodzimy do kasy, gdzie kupujemy bilety wstępu 14,99 od osoby dorosłej, a jeśli wybieracie się tu całą rodziną, to są bilety rodzinne 2+2, a ich koszt to 48,50, a przy większej rodzinie 2 plus 3 zapłacicie 58,50. Osoby powyżej 65 roku życia oraz niepełnosprawni mogą skorzystać z biletu ulgowego za 13,49. Ceny nie są wygórowane, biorąc pod uwagę, że prawie całość mieści się w budynku ogrzewanym, utrzymującym wysoką temperaturę oraz rozległy teren ekspozycji, a także wyspecjalizowanych pracowników, którzy zajmują się tutejszymi gadami.
W środku od razu zauważamy tablicę informacyjną What's on Today, która wskazuje nam godziny wszystkich programów. A w ten dzień było ich 5, dwa karmienia surykatek o 11:15 i 14:00 oraz 3 karmienia krokodyli nilowych o 12:00, 14:00 i 15:00. Mimo że do 14:00 mieliśmy jeszcze sporo czasu, postanowiliśmy tak zaplanować zwiedzanie, żeby nie przegapić widowiskowego karmienia krokodyli, ale zanim to nastąpi, zaczynamy od pierwszego zapoznania się, co mieszka w tutejszych terrariach. Możemy podziwiać żółwie, jaszczurki i imponujące warany. Szczególnie hipnotyzującym był zielony pyton drzewowy, który majestatycznie owinął się wokół gałęzi. Jego szmaragdowe łuski z charakterystycznym białym wzorem przypominają dzieło sztuki, a to dopiero przedsmak. Bo w kolejnej bodajże największej sal naszym oczom ukazują się potężne amerykańskie aligatory. To jedne z największych drapieżników Ameryki Północnej. Największe samce mogą osiągać imponujące rozmiary do 4,6 metra długości, a samice osiągają przeciętnie między 2,6 do 3 metrów. Te fascynujące gady mogą ważyć nawet do 450 kg, co czyni je z jednymi z najcięższych gadów na kontynencie amerykańskim. Tak zwane forfeiter. <laughs> Imponująca jest również siła ich szczęk, odpowiadająca naciskowi prawie jednej tony, a w naturze polują głównie na ryby, ptaki, żółwie i mniejsze ssaki, ale zjedzą praktycznie wszystko, co uda im się złapać. Potrafią być niezwykle cierpliwymi myśliwymi i mogą pozostawać bez ruchu przez wiele godzin, czekając na odpowiedni moment do ataku. Ciekawym faktem jest również to, jak te potężne gady regulują temperaturę swojego ciała. Gdy jest im zbyt gorąco, leżą z otwartą paszczą i jest to ich sposób na chłodzenie się. Podobny do tego, jak psy dysząc regulują swoją temperaturę. Amerykańskie aligatory są też jednymi z najlepszych rodziców wśród gadów, o czym dowiedzieliśmy się na jednej z tablic informacyjnych, których jest pełno w budynku. Samica buduje gniazdo z roślinności i błota, które może mieć nawet 3 metry szerokości i metr wysokości. Po złożeniu od 20 do 60 jaj pilnuje gniazdo przez około 65 dni, aż do wyklucia się młodych. Co fascynujące, temperatura w gnieździe decyduje o płci młodych. Wyższa temperatura powyżej 34 stopni Celsjusza sprzyja rozwojowi samców, a niższa poniżej 30 stopni samic. I mimo swojego groźnego wyglądu w naturze aligatory są dość płochliwe i generalnie unikają konfrontacji z ludźmi. Stają się agresywnie głównie, gdy bronią swojego terytorium lub młodych. A teraz wystarczy już tych informacji odnośnie aligatorów amerykańskich, bo wychodzimy z pierwszego budynku na przestrzeń otwartą, i przechodzimy obok wybiegu surykatek. Mijamy również też strefę gastronomiczną z barem i automatem do ciepłych napojów, ale wrócimy tutaj jeszcze, bo przed nami jeszcze wiele fascynujących gatunków do zobaczenia. Mijamy całą plejadę fascynujących gadów, a szczególną uwagę przykuwają masywne żółwie galapagos i mniejsze, ale również interesujące żółwie czerwononogie, a wśród mieszkańców terrariów można podziwiać różne gatunki waranów, jak na przykład zwinne warany czarne nadrzewne i pomniejsze warany kolczasto-ogonowe. Przechodząc dalej, mijamy klatkę z rzadko spotykanym w europejskich ogrodach zoologicznych lamparta mglistego, który przy tej pogodzie woli się schować w swojej norze. Tak. Mówiłem, że śpi? W dupie ma. A za wybiegiem lamparta znajduje się strefa rekreacyjna z placem zabaw dla dzieci, małym barem i przejściem do sklepu z pamiątkami i w sumie wyjściem. Ale najważniejsza atrakcja dnia znajduje się w kolejnym pawilonie, gdzie czeka na nas prawdziwa gratka. 6 różnych wybiegów dla krokodyli. W pierwszych zbiornikach możemy podziwiać większe gatunki, a każdy w starannie przygotowanym środowisku odzwierciedlających ich naturalne habitaty. Istotne jest to, że w Crocodiles of the World możemy podziwiać aż 19 z 26 istniejących na świecie gatunków krokodyli, aligatorów i kajmanów, co czyni to miejsce jedną z największych tego typu kolekcji w Europie. Szczególną uwagę warto zwrócić na gatunki krytycznie zagrożone wyginięciem, takie jak krokodyl kubański czy krokodyl syjamski. To prawdziwe żywe skarby, których na wolności pozostało już bardzo niewiele. W tym kontekście zoo pełni nie tylko funkcję edukacyjną, ale przede wszystkim aktywnie uczestniczy w ochronie tych niezwykłych gadów. Ale co przykuwa największą uwagę, to ogromny basen i wybieg, gdzie rezydują krokodyle nilowe. To właśnie tutaj za niedługo będziemy świadkami ich karmienia. Te potężne kady pływające w wodzie lub wygrzewające się na brzegu <laughs> robią niesamowite wrażenie. Trudno oderwać wzrok od tych prehistorycznych drapieżników, które przez miliony lat praktycznie się nic nie zmieniły. A teraz to, na co czekaliśmy. Czas karmienia to dobra okazja, by zająć dogodnie miejsce do obserwacji. Publiczność powoli gromadzi się wokół wielkiego wybiegu krokodyli nilowych, a pracownik zoo zaraz rozpocznie pokaz, który łączy w sobie nie tylko samo karmienie, ale również edukacyjną prezentację o tych fascynujących gadach.
Taking things that young crocs would take. So things like small amphibians, reptiles, small fish, and potentially 500 pounds a square inch. So 10 times that of a male African lion. As you can see, you can feel it every bit.
A teraz, gdy gady mają już brzuszki napełnione, wracamy szybszym krokiem do głównej restauracji, a pogoda na dobre się zepsuła. No ale zanim tam dotrzemy, zatrzymaliśmy się jeszcze na chwilę, by obejrzeć przez ekran lamparta, który ma dosyć szarej i chłodnej, no i mokrej pogody. Wreszcie docieramy i w przeciwieństwie do małego baru przy wyjściu, który oferuje głównie przekąski i fast food, tutaj menu wygląda znacznie bardziej ciekawiej. A dzisiaj w menu głównym znajdziemy m.in. wieprzowinę w sosie barbecue, żeberka czy wegetariańskie curry. A każde danie jest w cenie 11,95 i zawiera dwa dodatki do wyboru. Dla najmłodszych jest specjalne menu w cenie 6,45, oferujące m.in. kiełbaski lub nuggetsy z frytkami i fasolką, a także możliwość zamówienia połowy porcji dowolnego dania głównego. A na deser kuszą gofry z lodami. Zdecydowanie lepszy wybór niż bar przy wyjściu. My oczywiście wybieramy opcję dla wegetarian oraz dużą kawę, a oprócz samego jedzenia oczekują Was tutaj dodatkowe, nietypowe eksponaty, a naszą uwagę przykuwa szczególnie kontrowersyjna torebka wykonana ze skóry krokodyla oraz fascynujący szkielet węża, który pozwala zobaczyć, jak wygląda wewnętrzna budowa tych niezwykłych gadów. Te eksponaty sprawiają, że nawet przerwa na posiłek staje się kolejną okazją do poznania świata gadów. Po sytym posiłku kierujemy się już w stronę wyjścia. Pogoda całkowicie się popsuła i przemoknięci przechodzimy do wyjścia przez dobrze zaopatrzony sklep z pamiątkami, gdzie półki uginają się od różnorodnych gadżetów. Jednak my nie śpieszymy się z zakupami. Najpierw chcemy zobaczyć ostatnie terraria, w których możemy podziwiać mniejsze lub równie fascynujące gatunki. To tu znajdują się m.in. zwinne kajmany karliczki Schneidera, których nie mieliśmy okazji wcześniej zobaczyć, oraz jeden z najrzadszych gatunków, krokodyl filipiński. To prawdziwe skarby tego miejsca, szczególnie krokodyl filipiński, którego w naturze pozostało już bardzo niewiele osobników. Charakterystyczne dla tej części ekspozycji jest to, że terraria są mniejsze, ale perfekcyjnie urządzone, odtwarzając naturalne środowisko tych gadów. Każdy z nich wyposażony jest w zbiorniki wodne i starannie zaaranżowaną przestrzeń lądową z odpowiednią roślinnością. Na tym terenie ośrodka znajduje się również specjalna część badawcza oraz żłobek dla młodych krokodyli.
Ta ostatnia strefa pełni również funkcję edukacyjną i można ją zwiedzić za dodatkową opłatą. To właśnie tutaj można dowiedzieć się więcej o rozmnażaniu tych fascynujących gadów, zobaczyć, jak wyglądają młode osobniki i poznać tajniki ich hodowli. A tutaj kilka ciekawostek. Te pozornie małomówne gady mają w rzeczywistości całkiem bogaty język. Komunikują się za pomocą różnych dźwięków i wibracji. Najsłynniejszy jest ich charakterystyczny ryk, głębokie, donośne buczenie, które można usłyszeć z odległości nawet kilometra. To nie tylko popis siły, to sposób na zaznaczenie swojego terytorium i przyciągnięcie partnera w okresie godowym. Młode aligatory jeszcze w jajach wydają wysokie piski przypominające szczekanie szczeniaka. Te dźwięki informują matkę, że już czas pomagać im w wykluciu się. Co ciekawe, matka delikatnie bierze jaja do pyska i pomaga młodym się wydostać. To trudno uwierzyć, że te same szczęki, które mogą zmiażdżyć kość, potrafią być tak delikatne. Aligatory komunikują się też poprzez taniec. W czasie godów samce wykonują specyficzne ruchy, unoszą głowę pod kątem około 45 stopni i powodują wibracje całego ciała, które tworzą infradźwięki i charakterystyczne fale na wodzie. To ich sposób na imponowanie samicom i odstraszanie rywali. I wreszcie nadszedł czas na małe zakupy przed powrotem. Sklep z pamiątkami oferuje naprawdę bogaty wybór, od klasycznych magnesów na lodówkę, przez książki o gadach, po pluszowe krokodyle w różnych rozmiarach. Po wybraniu pamiątek i zapłaceniu wychodzimy, zmieniamy obuwie i zakładamy nasze motocyklowe stroje i w drogę. Spędziliśmy tu dokładnie 3 godziny i uważam, że jest to optymalny czas, by bez pośpiechu zobaczyć wszystkie 19 gatunków krokodyli, aligatorów i kajmanów oraz by podziwiać inne gady i by być świadkiem spektakularnego karmienia krokodyli nilowych, a nawet zjeść spokojny lunch. Crocodiles of the World to naprawdę wyjątkowe miejsce na mapie Wielkiej Brytanii, które pozwala z bliska poznać te fascynujące gady i dowiedzieć się więcej o ich ochronie. Każdemu polecam, jeżeli będziecie tutaj gdzieś w pobliżu, to podjechać i zwiedzić to miejsce. Ale czas wracać do Aylesbury i uważam, że wyprawa była naprawdę udana, mimo że na koniec całkowicie się rozlało. A w kolejnych filmach będziemy zwiedzać Peak District, a po drodze odwiedzimy odrestaurowaną wioskę z zabytkowymi tramwajami. I jeżeli chcesz wiedzieć, o jakiej mówię, zasubskrybuj, daj lajka i skomentuj. Do zobaczenia.